Dzień dobry, witam w drugiej części. Jesteśmy w stolicy, czyli w Warszawie. No i po lusterku widać, że korzystamy z prywatnego środka transportu drogowego, to jest z e, samochodu osobowego, bądź jak kto woli auta. E, no i teraz się, dlaczego my jesteśmy w aucie Kabady? No tak, bo jestem, jadę tutaj do wujka e, i jestem właśnie u wujka. I właśnie siedzę teraz w samochodzie u wujka, a my się wybieramy do Suntago i dziękuję.
Go!
Wybieramy się do Suntago i, i właśnie widzimy się pod Suntago, ale oczywiście w Suntago nic nie będzie, bo mam kamerę normalną i ja nie wodowodną i super. No i, i, i tyle. I do widzenia Państwu. Aha, jak zwykle się odbija w szybie obiektyw, to pozdrawiam. No. Do widzenia. Dziękuję. A to jest Warszawa, nie? To tak wygląda Warszawa, Wilanów. Tak, nie ma Pałacu Kultury, bo to Wilanów, a nie centrum. Do widzenia. No, także dojeżdżamy do Suntago, ale no, oczywiście, jak już mówiłem, ze środka nic nie będzie, bo aparat mam jaki mam. E, widzimy się jak wyjdę w sumie. No i jedziemy gdzieś dalej obserwować tą, tę Warszawę i tak dalej. No, a jutro wracam, więc czasu trzeba wykorzystać jak najwięcej. Dziękuję Państwu. Proszę Państwa, właśnie po czterech godzinach około opuszczamy Suntago i no, wracamy do Warszawy. E, ja w sumie nie wiem, gdzie będziemy na następnym ujęciu, ale gdzieś na pewno. E, bo to jest, przypominam, druga część, która na razie trwa może pięć minut, a może jeszcze mniej, jeszcze się nie skończyła. E, jedziemy do Warszawy. Dziękuję. Proszę Państwa, jesteśmy znowu w tym samym miejscu, tak, nie, tam przy poprzednim ujęciu wyjeżdżaliśmy z Suntago, a na tym ujęciu już jesteśmy trzy godziny później, w tym samym miejscu, co jak wyjeżdżaliśmy do Suntago, czyli na warszawskim Wilanowie. Widzimy się za chwilę albo na dworcu głównym, albo na dworcu zachodnim, czyli to, tam jest kolejne ujęcie. Oczywiście głównego nie mylić z centralnym. Ci, co wiedzą, to wiedzą, a ci, co nie wiedzą, to ich upominam. Głównego nie mylić z centralnym. Widzimy się na kolejnym ujęciu, czyli albo na zachodzie, albo na głównym.
Widzimy się na dworcu zachodnim, nie na głównym, na razie na zachodnim. I zaczynam od tego, że to jest słynna kładka, którą Budimex wygrał wyścig z trakcją P R K I L, czyli szybciej nasunął tę kładkę i no i wygrał ten wyścig. I tutaj jest nowo wybudowany budynek Warszawy Zachodniej. No, a tam w tle panorama wyżej wymienionego miasta. Ogólnie fajnie. Fajnie wszystko wygląda. O, wjeżdża pociąg. Państwu pokażę. Pociąg. Taki oblotka. I przyjeżdża pociąg. Hmm, czy on aż do Gliwic jedzie albo do Częstochowy? Nie, do Pruszkowa, bo to jest K M warszawski, a nie K S na Śląsku. <laughs> Tak, u nas na Śląsku S jeden jeździ do Gliwic, ewentualnie do yy, Częstochowy. Yy, no i to jest właśnie relacja S jeden do Pruszkowa. To było takie określenie o dworcu zachodnim, opowiedziałem Państwu chwilę, a my widzimy się na następnym ujęciu na głównym. Proszę Państwa, właśnie mija nas tutaj pociąg, który jedzie aż do Budapesztu. Aż do Budapesztu, aż na Węgry, prowadzony dziewiątką. A tutaj, no, to jest inna kładka. Kładka, która przegrała wyścig, ponieważ została nasuwana przez trakcję P R K I L. No i niestety, no, dworzec Warszawa Główna. Remont zakończony z dwuletnią obsługą. No to tak bardzo ciekawie. Wa- wagony M A W startu nam odjeżdżają. Po drugiej stronie Warszawa Główna. Bardzo piękne widoki tutaj na jedynkę, na, na czterysta siedemdziesiąt czwórkę. Po drugiej stronie przedmioty, które nas interesują, czyli właśnie Warszawa Główna oraz Skansen, Muze- Skansen, Skansen w Chabówce, StacjaMuzeum. I właśnie tam po drugiej stronie za chwilę będziemy się widzieć. Do widzenia. Po lewej stronie Warszawa Główna, a już od drugiej strony, a po prawej stronie StacjaMuzeum. Zaraz zapraszam serdecznie do środka. Tak jak mówiłem, jesteśmy w środku, a to jest między innymi model granicy Maczki, czyli po prostu obecnego Sosnowca Maczki.
Zapraszam na jakieś rzuty na kolejne eksponaty za chwilę. A to jest kolejny eksponat, który dla Państwa wybrałem, czyli coś, co mi przypomina czołg, tylko że jeździ po szynach, czyli opancerzony pojazd szynowy. Tak to nazwę w skrócie, a my widzimy się przy kolejnym eksponacie. Kolejną rzeczą jest wnętrze dawnego wagonu osobowego, a ciekawostka. Tutaj Państwo mogą widzieć też drewno, a służyło ono do ogrzewania wagonów. Nie było elektronicznego ogrzewania wagonów, to jest chyba logiczne. Widzimy się przy kolejnym eksponacie. Kolejnym eksponatem jest dawny sygnał P C pięć, czyli sygnał P C pięć w formie latarni, a do tego jeszcze wagony drugiej klasy. Jego stacją zresztą są Szczęśliwice. <laughs> O, a tu i wagon restauracyjny. No to na poważnie. I parowoziki także są. A ta Lux Torpeda to każdy powinien to znać. Widzimy się przy kolejnym eksponacie. Na koniec jeszcze pokażę parowóz T Y pięćdziesiąt jeden. Oczywiście tender wyładowany węglem obowiązkowo. I kocioł. I z nowszych składów od E W dziewięćdziesiąt przez S D osiemdziesiąt, oczywiście włoskie. Jeszcze Państwu pokażę opis z E W dziewięćdziesiąt, S D osiemdziesiąt, opis także dla Państwa. Ja skończywszy na S A sto sześć. Pesowska Bydgoszcz. Raczej Pesa Bydgoska. Dziękuję Państwu. Widzimy się przy kolejnych eksponatach. Kibelek i dziewiątka. Kolejnym eksponatem są dawne urządzenia sterowania ruchem kolejowym. Jak widać, ustawiona z nich była wykolejnica trzecia oraz trzy rygle. Pewnie jeszcze więcej rzeczy, ale na razie wiem tyle. Dziękuję. Do zobaczenia przy kolejnym eksponacie. Na występ orkiestry natrafimy także.
Proszę Państwa, po koncercie natrafimy też na tego typu stare wagony, czy też takie towarowe, jak stoją za oknem, tu, albo po prostu lokomotywy, takie jak stoją tu, w tym przypadku parowóz. Do zobaczenia przy następnych eksponatach. Wagon, w którym byliśmy poprzednio, to po prostu wagon pocztowy. Albo aż wagon pocztowy, bo coraz mniej poczty się wozi koleją. A tutaj mamy wystawę w tym wagonie o maszynach torowych. Do zobaczenia przy następnym eksponacie. A tutaj T Y pięćdziesiąt jeden. Tylko oczywiście prawdziwy, a nie makieta. Ten dym, jakby się Państwo pytali, to przez dymiarkę, ale tutaj, żeby pokazać, jak to było naprawdę. Tu chodzi o pokaz. No tutaj oczywiście parowozy połączone łańcuszkami, żeby nikt nie wchodził i tak dalej. No i właśnie tutaj lokomotywy. Tam były wagony, a tutaj lokomotywy. P U dwadzieścia dziewięć jest także. Ale oczywiście oprócz parowozów należą się też lokomotywy w innej trakcji, na przykład elektryczne. Jest E T dwadzieścia jeden. Dziękuję bardzo. Jestem drugi raz na parowozie, tym razem na skansenowym, ale raz w życiu byłem na prasującym. Maszynista z palaczem mnie wpuścili, byłem. No a tak wyglądają parowozy od środka. No a my widzimy się przy kolejnym eksponacie. A to wnętrze lokomotywy E T dwadzieścia jeden. Widzimy się przy kolejnym eksponacie. Proszę Państwa, dostaliśmy też Gagara, pierwszego wyprodukowanego kiedykolwiek w Polsce, pierwszego oznaczonego, może bardziej w ten sposób. E, I, i tutaj, i to jest właśnie pierwszy Gagar, który jeździ, nie, jakby on nie jeździ, ale jego y, tam bracia jeżdżą na L H S-ie, y, kuzyni, ma, mam to na myśli sto czterdzieści, czyli Batmany też jeżdżą na L H S-ie. No ale on jest akurat zderzakowy, nie ma pięści Breżniewa, ale mimo wszystko dalej jest to sto czterdzieści cztery. Widzimy się przy kolejnym eksponacie.
Znalazłam tablicę rejestracyjną w Muzeum Kolejnictwa. Ktoś się mnie spyta jak. No już wcześniej pokazałem. To jest samochód. To może być czym chce. Samochód na drodze, na torach pociąg. No czemu by nie? Czemu by nie? No po prostu pociąg sieciowy, drogowo-kolejowy. Proszę Państwa, tutaj E T dwadzieścia jeden sześćdziesiąt sześć i chcę powiedzieć tyle, że to jest koniec, to jest ostatnie ujęcie dzisiejszego odcinka. My już wychodzimy ze stacji muzeum, a ja się z Państwem żegnam z parowozem P U dwadzieścia dziewięć na ujęciu. Dziękuję Państwu i zapraszam na trzecią część, która będzie jutro, względem oglądania odcinka przez Państwa. Poprzednie miało być ostatnim ujęciem drugiej części, ale jednak ostatnim ujęciem drugiej części będzie to, czyli po prostu pług odśnieżny, widziany z bliska. I tym kończymy trzecią część. Przepraszam, drugą część. Dziękuję Państwu.